Witaj! W tym odcinku mój głos nagrał się słabo, mówiłem zbyt cicho i niewyraźnie. Dlatego nagrywam teraz timelapse, żeby poprawić jakość dla Was. Używam lektora głosu, żeby dodać coś fajnego do filmu. Następnym razem postaram się mówić głośniej i wyraźniej, mój mikrofon jest dość cichy sam w sobie. Korzystam z mikrofonu do streamingu Nortek. Subskrybuj. Kupiliśmy używany kombajn Fahrenheit M66, bo kiedyś korzystaliśmy z usług kombajnu, ale często brakowało na to czasu, musieliśmy długo czekać, aż ktoś przyjedzie. Żniwa nie mogą czekać, więc razem z ojcem postanowiliśmy, że lepiej będzie mieć własny sprzęt. Po zakupie wymagał remontu, ale daliśmy radę. Włożyliśmy w niego sporo pracy, żeby działał jak należy. Teraz możemy sami kosić zboże szybciej i dokładniej, bez konieczności czekania na kogoś innego. Dzięki temu mamy większą niezależność i możemy lepiej zaplanować żniwa.
Złote kłosy tańczą w słońcu blasku, farmurze się szumi w polu szybkością. Władymirec T24, gotowy do lata. Żniwa czas najwyższy zacząć to dzieło, to dzieło. Dożynki pachną chlebem i radością, traktor ściga się z czasem bez złości. Sierp w powietrzu migocze jak gwiazda, roztańczony dzień świętujemy razem. Złote żniwa, o marzeń czas, pole czaruje nas zapachem klas. Błyszczący kurz wiruje w powietrzu nas, radość serca płynie w rytm jak jazz. Złote kłosy tańczą w słońcu blasku, farmurze się szumi w polu szybkością. Władymirec T24, gotowy do lata. Żniwa czas najwyższy zacząć to dzieło, to dzieło. Dożynki pachną chlebem i radością, traktor ściga się z czasem bez złości. Sierp w powietrzu migocze jak gwiazda, roztańczony dzień świętujemy razem. Złote żniwa, o marzeń czas, pole czaruje nas zapachem klas. Błyszczący kurz wiruje w powietrzu nas. Radość.
Kłosy tańczą w słońcu blasku. Farmurze się jeszcze szumi w polu z szybkością.
Władymirec T25 gotowy do lata. Żniwa czas najwyższy zacząć to dzieło. Dożynki pachną chlebem i radością. Traktor ściga się z czasem bez złości, się w powietrzu migocze jak gwiazda. Roztańczony dzień świętujemy razem. Złote żniwa o marzeń czas. Pole czaruje nas zapachem las. Błyszczący kurz wiruje w powietrzu nas. Radość serca płynie w rytm dnia jazz.
Pole pełne złotych kłosów, słońce świeci aż do nocy. Traktor śpiewa nam w polu, żniwa w sercu będziemy świętować. Wszyscy tańczą między zboże, śmiech dzieci słychać o poranku. Muzyka gra nam prosto z duszy, biesiada trwa aż do brzasku. Hej zabawa, hej radość wkoło, wszystko kręci się wesoło. Trzymam cię za rękę mocno, żniwa trwają bez końca. Hej zabawa, hej radość wkoło, wszystko kręci się wesoło. Trzymam cię za rękę mocno, żniwa trwają bez końca. Hej zabawa, hej radość wkoło, wszystko kręci się wesoło. Trzymam cię za rękę mocno, żniwa trwają bez końca. Hej zabawa, hej radość wkoło, wszystko kręci się wesoło. Trzymam cię za rękę mocno, żniwa trwają bez końca.
Słońce złote na polanie, konie w stajni śpią.
Świeci. Rolnik z workiem pełnym plonie, dziś tańczymy mocno wszyscy. Dziewczyny w kwiatach we wianek, chłopcy gnają na wózku. W remizie potańcówka, bawmy się do rana blisko. Dożynkowy bal już mamy, wioska cała bawi się. Radość w sercach, gdy śpiewamy, niech ten wieczór trwa jak sen. Dziewczyny w kwiatach wianek, chłopcy gnają blisko. Dożynkowy bal już mamy, niech ten wieczór trwa jak sen.